Halo?
Halo, Olga?
Co?
Olga? Słuchaj, ty, gdzie ty się szwędasz? Wracaj do domu, ja się denerwuję.
Kto mówi w ogóle?
No jak, Hieronim. Szybko wracaj do domu, bo ja sam siedzę i ja tu zawału zaraz chyba dostanę.
Tak, albo dostaniesz po ryju, albo kurwa skoczysz to robić idioto jaja, bo ci zaraz przyjebie.
Słucham? Hieronim mówi.
Słucham. Sam jesteś kurwa ten jebany Hieronim, idioto.
Halo, Olga, Olga, co u ciebie się dzieje?
Kurwa, ode mnie się dzwoni.
Olga, co tam się dzieje? Ty wracaj do domu.
To się kurwa wracaj do domu, idioto.
Jak ty do mnie mówisz, Olga, ja się nie spodziewał po tobie takich rzeczy.
Siema. Kim mam przyjemność?
Dzień dobry. Hieronim mówi od Olgi.
Anonimowi alkoholicy, tak?
Słucham?
Panowie, zajebiście, ogólnie zajebista autoprezentację mi zajebałeś przez telefon. Dosłownie kurwa ty. Aż mi się chuj do dupy schował, kurwa. Szczerze?
Panie, z kim ja rozmawiam? Co pan mi tu opowiada? Aż mi się niedobrze robi.
Nie dobrze się panu robi, tak? Mi się kurwa też nie dobrze robi, jak się słyszę, ale jakoś muszę z tobą porozmawiać i kurwa do końca tej rozmowy mogę się założyć, że ta rozmowa będzie trwała około 5 minut i będziesz napierdalał, z kim ja rozmawiam, więc może powiedziałbyś coś mądrzejszego, kurwa, i odpowiedziałbyś mi na pytanie?
Tak.
Chociaż...
Jakie pytania, jak żeś nie mówił?
No.
No gówno, kurwa, gówno!
Do telefonu jak ja z tobą rozmawiam, kurwa, jakbyś zagadał, to nie wiem, kurwa, z kim. Zamknij pysk, jak ja do siebie rozmawiam.
Ty mi tu nie kurwuj, małolacie, bo jak cię kurwa kurwnę, to cię krew nagła zaleje, piorun strzeli i chuj.
Już, kurwa, już, już się, kurwa, nagadałeś, już możemy porozmawiać spokojnie i normalnie.
Tak, możemy rozmawiać, słucham.
Tak? No to podpowiedz mi, z kim mam przyjemność.
Hieronim, ja do Olgi dzwonię, ona do domu nie wraca. Gdzie ona jest?
Jaronim, tak?
Hieronim.
Hieronim! Aha, aha, kurwa, ty, no to zajebiście. Może byśmy jeszcze się zapytali, gdzie ty mieszkasz, co?
Gdzie ja mieszkam? No tam, gdzie Olga mieszka.
No tam gdzie Olga mieszka, no kurwa, zajebiście, kurwa, tam gdzie Olga mieszka, chyba, kurwa.
A ty gnoju, ty.
No kurwa gnoju, to gnoju, kurwa, ty. Pierdolony pedofilu, pierdolony, kurwa, ile ty masz lat, kurwa, z 40 po głosie słyszę? O ile się nie mylę, to jesteś, kurwa, Heniek i chuj, i kurwa, i nie wkurwaj mnie, że jesteś jakiś Hieronim, bo jesteś Heniek, kurwa, Powozik i kurwa, będziesz po głosie.
Panie, Panie, aż mi się ciemno zrobiło.
Co? Co ci się? Heniek, kurwa, nie wkurwiaj mnie, bo będzie to jesteś ty, kurwa, słyszę cię po głosie. Spotkam na mieście. Heniek, się rozmawiasz. Heniek.
Kurde, co jest?
Heniek.
Słucham.
Co tam spierdalasz?
No co ja odpierdalam? Ja do Olgi dzwonię, bo do domu nie wraca.
Że co?
Do Olgi dzwonię, bo do domu nie wraca na noc.
Że kto nie wraca, ty?
Olga!
To Olga!
No Olga, halo! Halo, bo coś przerywa.
No słyszę.
No Olga nie wraca, no. Co tam jest w ogóle za pijaństwo? W jakie ona towarzystwo wpadła? Kto ze mną rozmawia, do cholery jasnej się pytam.
No ja ci nie odpowiem.
No to po cholerę ze mną rozmawiasz!
Stary, czekaj,
Daj mi Olgę.
Heniek, Heniek, słyszysz mnie?
Słyszę.
Co?
Jestem Hieronim.
Jaki kurwa Hieronim, jak ty jesteś Heniek, kurwa? Nie no, to jest Heniek. Kurwa, Heniek. Ja z tobą tu kurwa piwo piję kurwa na mieście, a ty takie jaja odpierdalasz?
Jakie jaja? O co chodzi? Gdzie jaja? Co jaja?
Dzwonisz do mojej siostry i kurwa odpierdalasz jakiś kurwa nie wiem co. Jakiś kurwa Hieronim, kurwa, kozia trałka, kurwa, nie wiem kurwa skąd.
No jak skąd?
Rozmawiałeś kurwa ze mną mądrze, nie kurwa. Wiem, że jesteś Heniek, kurwa, mieszkasz na Wilowej.
No, przychodź do mnie na Milową szybko, Olgi nie ma.
Ja pierdolę. Ja mogę przychodzić?
Do mnie na Milową.
No, to jesteś ty, Heniek, kurwa. I czemu takie jaja odpierdalasz? Ja piwo z tobą piję.
Ty tak do mnie nie mów, skurwysynu, a ci pierdolę na mieście, to ty padniesz sztywno.
No, cicho. No, a kiedy będziesz na mieście?
Teraz do mnie możesz przyjść nawet.
Co?
Teraz możesz do mnie przyjść, jak ja cię sieknę, to krwawica cię zaleje.
Teraz to nie, bo teraz to ja jadę. Może jutro.
Ty jedziesz, ty gówno, no to dobra, jutro.
No, tylko wiesz... Gdzie? Pod Limo?
Ja te wszystkie twoje, coś ty o mnie wygadywał, ja cię umorduję, ty.
Dobra. Pogadamy jutro.
A ja w ogóle, Olgę się zapytaj, kiedy do mnie przychodzi na noc.
A po co Olka może się przychodzić?
No jak, no, po to co zawsze, no co?
Aha.
Zawsze, no.
Tak słyszę, że ktoś ci podpowiada, co masz mówić.
Co? Panie, telewizor tu hałasuje, ja jestem w domu, ja czekam na ciebie i ty masz do mnie przychodzić. Bo jak nie przyjdzie, to ja jak jutro cię spotkam na mieście, to padniesz sztywno. Krew nagła cię zaleje, jak ja cię pierdolnę, to ni chuja.
Ciepło będzie, tak?
Co będzie?
Ciepło będzie.
Ciepło będzie, jak kurwa cię jebnę, to cię kurwa krew zaleje.
Nagła.
No nago, jak cię kurwa strzelę, to ty kurwa ani się nie pozbierasz.
Ja, dobra, Heniu. Ja ci powiem teraz dobranoc.
Co dobra, ja jestem trzeźwy w tej chwili, bo ja wiem, że ty tak myślisz, że ja nie jestem trzeźwy. I ja na ciebie czekam, ja ci udowodnię, że trzeźwy jestem. Zobacz, jak jeszcze mówię porządnie i ja jestem...
Bo przecież słyszę, że jesteś trzeźwy i wiesz, jutro
To co teraz taki się spokojnie zrobiłeś, ty gnoju, ty chuju jeden?
ja się spokojny nie zrobiłem, tylko rozmawiam spokojnie.
No to, a na początku co mnie od kutasa, od kurwy wyzywała, ja się kurwa za tego kutasa chwycę za gardziel?
Bo zaczynasz jakieś hieronimy, jakieś Hieronimy.
Jak cię kurwa uduszę, to będziesz widział.
Ja ci tylko powtarzam.
Ci kurwa jajo. Kurwa, ten kaszel mnie wykończy.
Dobra, Heniu. To.
<clears throat> Kurwa mnie dusi, aż ja się kurwa zdenerwowałem. Na Olgę czekam.
Dobra, to Olga przyjdzie jutro.
Na noc?
Znaczy nie, no, przyjdzie jutro.
A to na noc będzie?
No, może i przyjść na noc. Ale nie Olga.
To...
Ale nie Olga.
Jak nie Olga, jak z Olgą jestem zawsze umówiony.
No dobra, ale to nie przyjdzie Olga, przyjdzie ktoś inny.
A Olga niech się już przyzna, co ona tam ze mną wywijała nocą, bo teraz ja na głupiego wychodzę.
Gdzie chodzisz?
Na głupie... <laughs> Kurwa ten kaszel! Na głupiego wychodzę!
Z czego wychodzisz?
Z dupy, kurwa!
No to mów wyraźnie, to nie będę się kurwa pytał po raz trzeci czy po raz czwarty, no powiedz wyraźnie raz.
Bo ty, słuchaj, kaszel mnie męczy jak jasna cholera.
No to papierosy.
Papierosów, ja ci dam papierosów, kurwa cię, kurwa papierosem przypalę w dupę, to kurwa się nie wysrasz.
No dobra, no chuj, że się nie wystam, no ale dobra. No ale ten, no to dobra. Ale
Co dobra jest? Niedobra! Niedobra jest, ty do mnie przychódź, jak ja cię kurwa strzelę siekierą, to ci łeb odpadnie.
kurde, Heniu, zacząłeś temat, teraz zacząłeś się drzeć. To skąd ten, który wcześniej zacząłeś? No bo zaczęliśmy o czymś rozmawiać i przerwaliśmy temat.
To dobra, to mów co, o co chodzi.
No właśnie nie wiem, no bo zacząłeś gadać na jakiś temat, no ja cię zacząłem słuchać, a ty zacząłeś się drzeć mi do telefonu teraz. Więc wiesz, no po prostu powiedz mi, o co ci chodzi do końca, nie skończyłeś tamtego poprzedniego tematu.
Ja mówię, że Olga ma do mnie przyjść na noc, dzisiaj umówieni jesteśmy, ja już się denerwuję, że jej nie ma, się myślę, że co jej się stało, że kto ją zgwałcił, albo co, ja muszę ją mieć, bo wiagry żem się najadł, ja jestem teraz sprawny i ja pieniądze wydałem, ja się denerwuję, jak mnie to przypadnie, to cała moja renta prawie pójdzie w cholerę, kurwa.
No to jest kurwa problem, o tym byśmy mogli porozmawiać, no ale to wiesz.
Ale niech się Olga przyzna, bo ja teraz na głupiego wychodzę.
To?
Niech Olga się przyzna, bo ja na głupiego teraz wychodzę.
No nie wiem, czy wychodzi na głupiego, no ale to musielibyśmy porozmawiać, no. Wyjebałeś pieniądze, no wpierdalałeś się w wiagrę, pała ci stoi, więc trzeba by było, wiesz. To nie możemy tak tej sprawy zostawić.
A to nie jest śmieszne, aż mnie dusi. Ja chcę Olgę tutaj, bo ja żem pieniądze na darmo nie wydał, pieniądze na ziemi nie leżą, chyba że zgubisz, to podniosę.
To lotka nie wygrałeś, kurwa, nie ma takiego przepierdalać pieniądze, tak no, nie mówię.
No ja to zarabiam jak kurwa 10 murzynów, ja nie...
Wyjebałeś, tak ciężko zarabiasz, kurwa, ręce upracowane, kurwa, łeb się poci, ale chuj trzeba zapierdalać, te pieniądze były, nie?
No tak, a co, jak nie mam, to pożyczam od ciebie, ja ci nie oddam nawet.
Ode mnie pieniędzy nie pożyczałeś.
No to pożyczę, mówię, że ja ci nie oddam ich nawet.
Ale co, czy ty ode mnie pożyczysz pieniądze i mi ich nie oddasz, tak?
No.
No ja rozumiem, wiesz, no dobra, no ale to mniej więcej, żebym, wiesz.
Co?
No jaką byś chciał pożyczyć, bo nie wiem, ile mam wyciągnąć z bankomatu.
Wyjmij mi 50 tysięcy na razie, a bo ja żem chciał w ogóle remont domu, żem chciał zrobić, a zresztą to ja muszę na wydatki dla Olgi mieć. Bo
Aha, czyli dobra, to robimy tak.
ona też nie jest taka tania, a Viagra, a kordonki to ja nie wspomnę.
Dobra, no to remontujesz chatę, tak? Za te 50 tysięcy, a resztę, kurwa, tego, wiesz, kosztorysu, który tam wypisałeś i w szczególności mi w każdym punkcie opowiedziałeś, mógłbyś jeszcze raz?
Mówię, że na Olgę resztę muszę wydać, na Viagrę, na kordonki i co?
Bo nie zrozumiałem. Tak,
I na łóżko nowe, bo skrzypi się, wszyscy skarżą, że hałasuje.
Aha, to chyba to ja rozumiem. To możemy byśmy z jakąś koncesją firmową się ugadali i byśmy, kurwa, jakąś zniżkę do niej na tą wiagrę. Bo to tak napierdalać nie wolno, no kurwa, my będziemy miliony na to wypierdalać. Lepiej jakiś, kurwa, podpisać umowę i mieć za połowę ceny, nie?
Za co, co, jakie pieniądze, gdzie pieniądze? Ty mnie nie denerwuj, że chcesz pieniądze ode mnie.
No kurwa, no ja nie chcę od ciebie pieniędzy, mówię, że na to można podpisać jakiś, kurwa, wiesz, umowę i te korony i...
Ja ci mówię, ja mam już mam nóż w ręce, jak ja ci go w dupę wbiję, to ani się nie wystrosz, nic nie zrobisz.
Co masz?
Nóż w ręce, jak ci w dupko wbiję, to ani się nie wystrosz.
I się nie wysram jakiegoś dupy.
Nie, ja na policję zadzwonię i zobaczysz, ty kurwa, skurwielu jebany, ty w dupę, ty chadziaju jebany, ty kurwa, zobacz, jak cię spotkam, to ani kurwa gierę z dupy ci powyrywam, ty chuju jest.
Ale... Daj mi coś do słowa, teraz chwilę mogę ja coś powiedzieć?
Mów, kurwa, no mów.
No to wiesz, słuchaj, a ten, ale na policję będzie dzwonił? Mówisz, że tak kurwa.
Będę dzwonił, że po cię przyjechali, ty skurwielu, ty do kurwa, do komory gazowej powinien jeździć, a nie kurwa urzędować, jeździć gdzieś.
Ale kurwa jak zadzwonisz na policję, to mnie zamkną i komunię będę miał zimą i tylko narty dostanę.
Pierdolę to wszystko, zamkną cię w cholerę i będzie spokój, bo
Właśnie pizdu mnie zamkną i tak całe życie kurwa świat przez kratki oglądał.
będziesz jak ja cię kurwa szczelę, to zobaczę jak cię kurwa jebnę, zamknę cię w podłodze i chuj cię będzie kurwa robaki w dupę gryzły.
O Boże. O. No dobra.
Co ci się dzieje tam?
Kurwa, przestraszyłem się. No jak, przecież jak nie, przecież jak kurwa zadzwonisz na policję, przecież oni mnie kurwa zamkną.
No to... No bo za to coś nawywijał, to cię zamknąć powinni już 20 lat temu, chuju.
Kurwa, przecież ja dostanę dożywocie.
No i dobrze, niech tam kurwa, ale nie dostałem, bo cię prędzej zabiję, jak cię kurwa jebnę cię kurwa, kwasu ci do pyska naleję cię kurwa, wypali od środka, ty zarazo jebana.
No dobra, Heniu, kurwa, już tak jest.
I do dupy ci też nasypię, to cię kurwa.
A nie dałoby się bez policji tego zrobić?
A jak cię kurwa murzyn w dupę zacznie ładować, w pierdlu pomydło się bez silo, to ani kurwa majonezu nie będzie, ani wazeliny, nic nie będzie.
Dokładnie, jak mnie ktoś przyjebie z dupala, to kurwa ci mówię, wytra, będę srał kurwa przez 2 tygodnie.
No ty tu kozaka nie zgrywaj, bo jak ja cię spotkam naprawdę, bo ty jutro do mnie przyjdziesz, to jak cię jebnę kurwa, ja już oszczę topór kurwa.
Przecież my się umówiliśmy na całkiem inaczej,
Co inaczej, gdzie inaczej, co inaczej?
Umówiliśmy się na mieście, a ty przed chwilą odżyłeś.
Nie, u mnie w domu na podwórku.
A,
Albo do domu wejdź do mnie, jak ja cię kurwa jebnę, to padniesz na śmierć, umrzesz i będziesz miał.
kurwa, no to ja trochę się boję do ciebie siacie.
To śmierć nagła będzie, jak cię strzelę, to kurwa.
A jak mi włożysz nóż w dupę, to ja nie będę mógł trafić.
No też nie będziesz mógł. Ja cię kurwa wykastruję.
O ja pierdolę.
Kurwa, aż mnie dusi, kurwa, już się doczekać nie mogę, już topór oszczę, jak cię kurwa kutasa obetnę razem z jajami.
O ja pierdolę. Kurwa. Przecież ja w życiu nigdy nie podwykam.
Co? Co się dzieje?
No nie, słuchaj, no jak ty mu upierdolisz jaja, to ja już nigdy w życiu nie podwykam.
No dobrze, ty to w ogóle nie powinieneś, jak ja, zobacz, w ogóle ty nie powinieneś takich rzeczy robić, ty zbereźniku stary. Nic nie powinieneś.
Nie. Słuchaj, słyszysz mnie?
Słyszę, ja wszystko słyszę, ja tam słyszę, jak wszyscy gadają sobie i tam jakieś chyba jebanie po kątach słyszę nawet.
Jebanie początek. Ale słuchaj, ale Heniek, słuchaj. Heniek, słuchaj. Tu się echo odbija.
No echo, echo to kurwa będziesz miał w uszach cię pierdolne.
Cicho! I słuchaj, Heniek, ja tu teraz weszłem w internet, nie?
I co?
No i kurwa patrzyłem na kondony na Allegro, są tańsze niż w sklepie.
A chuj mnie swoje kondony i zawsze one chodzą, kurwa, 20-razowe, kurwa, użytkowe, pierdolę jakieś gówna chuja.
Heniek, to słuchaj, ty dzwonisz na policję, bo ja nagrałem tą rozmowę, nie?
Tak.
To słuchaj, to ty, no to idź na policję, to?
Po co?
Chciałeś iść na policję, no ja mam tą rozmowę nagraną, to wiesz.
Którą policję?
Co?
Którą policję?
No miałeś zadzwonić na policję na mnie.
Gdzie policja? Kurwa, gdzie?
Kurwa, powiedziałeś
U mnie policja?
że zadzwonisz.
Ale co, u mnie policja jest?
Nie, powiedziałeś, że zadzwonisz na policję i do mnie przyjadą i mnie zamkną, pizdu.
Po co do ciebie przyjadą? Co oni chcą od ciebie?
No tak powiedziałeś.
Kurwa, kiedy?
No wcześniej, 10 minut temu.
Jak ja dziś, jak ja od ciebie 2 minuty gadam z tobą?
Jak już kurwa 16 minut leci.
Kurwa, twoja mać, ja pier...
Dokładnie 18 mija.
Ale o co ci chodzi? Bo ja w ogóle, co się stało? Gdzie policja jest znowu?
No nie wiem, bo chciałeś na mnie na policję zadzwonić, chciałeś, żeby mnie zamknęli, potem powiedziałeś, że będę się tu...
A to dlatego taki milutki się zrobiłeś, że ty na mnie nagrywasz dopiero wtedy, jak ty już nic takiego nie mówisz. Jak żeś mnie chciał zażgać, no kurde, nocami, żeś mnie nękasz, jak mnie, kurde, nocami w ogóle szturchasz nocą, jak ja nie mogę nic, mnie zakneblujesz, mnie zamkniesz po tym, a ja potem zdycham, rodzin mnie piecze.
Ja ciebie. Nie.
W ogóle to idź do diabła.
Co?
Daj mi Olgę.
Olgi nie ma, Olga poszła.
Jest i ja ją słyszę, daj mi ją do telefonu.
Ej, Heniek, ale jeszcze tak pogadamy, wiesz, 20 minut, bo mi się później nie nagra reszta.
Ja mówię, że chcę z Olgą rozmawiać, bo ty mnie tutaj tego denerwujesz. Ja w ogóle, ja cały czerwony się zrobiłem, kuśko mnie nabrzmiała się, ja nie wiem, bo ty wiagry to...
Ja cię nie wnerwiam, rozmawiam z tobą spokojnie, tylko ty mi napierdalasz podczas do telefonu.
Spokojnie, a na początku to mnie od kurwy wyzywałeś, ty gnoju jeden, ty, a piwko ze mną pijesz pod sklepem.
No, piłem, pamiętam.
No to co, kurde mnie, na policję mnie straszysz, czy ty chory jesteś umysłowo, czy co?
Ja cię robię?
Co?
Co ja ci robię?
Czy jesteś chory umysłowo, że policją mnie straszysz? W ogóle...
Ja ciebie policją? Heniek, kurde, ja ciebie policją Straszę, to ty powiedziałeś, że zadzwonisz na policję.
Jaką policję? Co zaś za policja? Ty mnie nie strasz teraz? Ja wiem, że ty mnie nie lubisz.
Tak, ja ciebie nie lubię, tak. Jakbym cię nie lubił, to bym nie pił z tobą piwa.
A ty pijesz, bo za darmo żeś dostał, darmo zjadzie ty.
Tak, ja za darmo dostałem. Tak.
Ode mnie.
Heniek, przypomnij sobie sytuację z placu zabaw.
Z placu zabaw? Co na placu zabaw?
No, przypomnij sobie akcję z placu zabaw. Kto postawił piwo i kto pił, wiesz, i czemu nie wiem, teraz mnie przezywasz, wiesz. Ja rozprawiam rasysta, wiesz, więc nie wiem, czemu przezywasz, znaczy przezywasz mnie od jakichś, nie wiem, ty darmozjadów. Skoro raz ja stawiam rację, więc wiesz, chyba jest wyrównane, nie?
No a kiedy ostatnio mi flaszkę postawiłeś, albo denaturat? Nic mi nie postawiłeś.
Nigdy nic nie mówiłeś, powiedziałem, że ja mówiłem, że idziemy na piwo, ty powiedziałeś, że idziemy na piwo, powiedziałeś, że pójdziemy na flaszkę, to byśmy poszli na flaszkę.
Ja z bólem serca ci przytaknąłem tylko i ja chcę z tobą na denaturat albo na flaszkę, ale ty taki mocny zawodnik nie jesteś, denaturatu nie pijesz.
No to trzeba było powiedzieć, że chcesz flaszkę. Trzeba było powiedzieć, że chcesz wypić, wypilibyśmy flaszkę, nie?
No ja mówię teraz, denaturat chcę z tobą pić i jutro się umawiamy.
No ja bym wolał pić naftę, nafta, bo
I ja znów będę kupował.
Nie, ja kupię.
Ty kupisz, dobra, to kup, ale to u mnie będziemy pić w takim razie.
No dobra, nie ma sprawy, tylko musimy się umówić na którą godzinę, żebyśmy się gdzieś na mieście spotkali.
Nie, ty weź do mnie przyjdź, bo ja teraz trochę się kiepsko czuję. Weź do mnie przyjdź, bo ja wiesz, z domu za bardzo nie wychodzę, bo jak się rozchoruję, to na te leki znowu będę wydawał, wiesz. Przyjdź do mnie do domu, przyjdź do mnie do domu i tak około 15 może.
A, to się do ciebie do domu. No dobra, ale w tym starym bloku mieszkasz?
Tak, tak.
To co mam kupić?
No denaturatu kup, no nie wiem ile. Ze dwie flaszki po pół litra może.
Mówisz jeszcze raz, dwie flaszki?
Denaturatu po pół litra możesz wziąć.
No dobra. Ja jeszcze nigdy tego nie piłem, nie wiem jak to smakuje. Dobre to jest chociaż?
No dobre, to musimy najpierw przecedzić przez bułeczkę, żeby wiesz, żeby... Co tam chichy, śmiechy, chichy, ty mnie w chuja robisz, ty nie przyjdziesz do mnie!
No jak nie przyjdę, jak mówisz, że przyjdę, to przyjdę. Tylko powiedz, co mam kupić.
No mówię, dwie flaszki po pół litra denaturatu i będziemy libację robić i do nocy będziemy śpiewać kolędy.
A to bomba szybko łapie?
Co?
Szybko bomba potem łapie?
No dosyć szybko, bo to porządny alkohol jest.
Aha, no
A kup bochen chleba jeszcze.
no dobra, a to jaka Zapojka idzie, czy coś pije.
Nie słyszę.
Do tego jakiś napój czy coś, czy to się samo czyste pije?
Nie, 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 na czysto, to aż takie, tak nie ma, jak dużo pijesz, to tak bardzo nie gryzie.
Dobra, to jutro o godzinie 15 mam być u ciebie.
Tak, o 15 przyjdź.
A ktoś jeszcze będzie? Czy Szymona wziąć, czy coś?
Możesz wziąć, możesz wziąć.
No dobra.
Tego, Olgę weź.
Dobra,
Co?
sam w domu będziesz?
No sam będę w domu, Olgę weź.
A ja czy Krystian to oni ci będą tak? Do domu będą.
Kurwa, przerywa cię, w jakiej ty sieci masz chujowej, bo kurwa twoja mać.
Dobra, ja zadzwonię za parę minut.
Dobra, to czekam.
No, na razie.
No to buziaki, cześć.